Zaczaruję cię! Staniesz się teraz ptakiem. Witaj, tutaj Weronika. <laughs> Widzę, że widzę, że twoja skóra ma zamieniła się w pióra, a twoje usta, to już nie usta, to dziób. Zaraz, zaraz. Ty mi kogoś przypominasz. Czy jesteś małą, kolorową papugą? Chociaż nie. Bardziej mi wyglądasz na wielkiego, dystyngowanego orła. Chociaż ten długi, pomarańczowy dziób. Nie, to bardziej, to będziesz bardziej tukanem. Czy jesteś tukanem? A co się stało z twoimi rękami? Ach, no tak. Teraz to już nie są ręce, to są skrzydła. O, skrzydła. Czy trzymasz te skrzydła blisko swego ciała? Czy może rozpostarłaś, rozpostarłeś je szeroko, by zerwać się do lotu? Kim ty jesteś? Czy na co dzień bardziej widzisz się jako ptaszka, który ciągle szuka czegoś pożywienia w ziemi? Pochylony, przygarbiony, szuka pożywienia. A może jesteś ptakiem, który szybuje nad górami, czuje wolność, czuje, że może dolecieć gdzie tylko sobie wymarzy? A może trudno jest ci wejść w rolę tego ptaka, który ma silne, elastyczne skrzydła, który wie, że może dolecieć, polecieć w siną dal.
Może czujesz, że twoje skrzydełka są posklejane, ciężko jest je wyprostować. Może twoja głowa jest wysunięta do przodu, barki też. Klatka jest, klatka piersiowa zamknięta. Ciężko jest ci wypiąć pierś do przodu. Może na co dzień się garbisz. Jesteś ptaszkiem szukającym pożywienia na ziemi. Jeśli tak, mam dla ciebie dziś prosty sposób na to, by otworzyć swoją klatkę piersiową. A to sprawi, że twoje mięśnie piersiowe, czyli te mięśnie, które właśnie ich dotykam, są z przodu klatki piersiowej, poniżej obojczyków. To są te mięśnie, które wciąż są spięte, jeżeli ty jesteś wciąż zgarbiona, zgarbiony. Ale nie tylko wtedy. Jeżeli jesteś w stresie, to one również spinają się. Do ćwiczenia będzie ci dzisiaj potrzebny, <clears throat> może niepotrzebny, ale przyda ci się długi wałek dziewięćdziesięciocentymetrowy, tak zwany roller. Ale może się zdarzyć, to całkiem prawdopodobne, że nie masz takiego wałka w domu. Mam na to sposób. Chodź ze mną do lasu. Come on. O, jest mój wałek. Przypomnij sobie, że czarownica rzuciła na ciebie czar i jesteś ptakiem. Ja znalazłam swój naturalny wałek, kawałek drewna, który wykorzystam teraz do ćwiczenia.
Rozłóż swoje ręce szeroko, tak jakbyś była, był lecącym ptakiem. Pozwól im opaść na boki. Poczuj, co teraz się dzieje w twojej klatce. Czy czujesz rozciąganie? Twoje mięśnie piersiowe zostały właśnie rozciągnięte. Staraj się, by twoja broda nie wystawała do góry. Schowaj ją. Tak samo odcinek lędźwiowy niech będzie przyciśnięty do drewna. Jedyne, co teraz musisz robić, to po prostu leżeć w tej pozycji. Możesz sobie wyobrażać, że szybujesz nad górami, nad lasami, nad rzekami. Jesteś orłem, lecisz sobie, podziwiasz. A twoje mięśnie piersiowe, twoja klatka otwiera się. Wystarczy, że spędzisz parę minut w tej pozycji. Możesz też trochę zmienić ustawienie swoich rąk. Naciągać je pod innym kątem, przybliżać do głowy. Pozwól, rę- pozwól ręką opaść. Zobacz, w której pozycji czujesz, że twoja klatka najbardziej się rozciąga. I zostań tak. Pozwól zadziałać grawitacji. Mogę dać jeszcze wyżej te ręce. Tutaj najmniej czuję, więc wracam do miejsca, w którym będę czuła lepsze rozciąganie, tam gdzie jest mi to potrzebne. Zastanów się teraz, która część, które twoje skrzydełko bardziej jest spięte. Czy prawe, czy lewe. Podotykaj. Możesz podotykać tutaj mięśni piersiowych i zobaczyć, które są bardziej spięte. Możesz wyczuć pod swoimi palcami nawet takie kuleczki, takie twarde kuleczki. To są spięte włókienka.
Zobacz, czy lewa strona, czy prawa strona. Załóżmy, że u mnie prawa strona. Zwiń trochę swoje skrzydełko. I teraz podotykaj tutaj ten mięsień piersiowy. Zobacz, czy coś jest bolesne. Ja tutaj znalazłam takie miejsce. I teraz będę po... teraz wcisnę palec w to miejsce delikatnie i przytrzymam. Teraz będę powolutki, powolutku rozkładała swoje skrzydełko do boku. Bardzo powoli. Pod palcem czuję delikatny dyskomfort. I czuję też teraz, że tutaj to miejsce się rozluźniło. Szukam następnego miejsca. I znowu rozkładam skrzydełko. Bardzo powoli. I wracam. I tak mogę przeszukać cały ten rejon i naciągać swoje skrzydełko. Mogę je naciągać trochę wyżej, w różnych kierunkach. Będę tutaj czuła pod palcami lekki dyskomfort. Staram się być delikatna. Mogę też uchwycić szczypcowo, to już bliżej, bliżej pachy. Najlepiej nie przez ubranie, lepiej będzie wtedy czuć. I znowu skrzydełko idzie powolutku do boku. I wraca. Jak już tak cały mięsień tutaj rozluźnię, to oczywiście zabiorę się za drugą stronę. Polecam Ci ten sposób. Dzięki za uwagę. Cześć!